Cześć, tu Jacek z 8 Gwiazdek. Chciałbym Wam szybko zaprezentować fotelik BeSafe Beyond Go. Fotelik ma super budkę. A paluszek pod budkę, bo za minutkę zrobię Wam peekaboo. Albo tak, albo tak, albo tak. I ma UV50. Fotelik Go Beyond ma unikatową rączkę, która zmienia swoją pozycję w zupełnie inny sposób niż wszystkie inne. Możesz to zrobić jedną ręką. W tym miejscu mamy uchwyt, dzięki któremu możemy regulować sobie wysokość zagłówka, a co za tym idzie pasów, które są pięciopunktowe. W tym miejscu mamy guzik, dzięki któremu rozpinamy pasy, a na pasach są magnesy, które możemy sobie przypiąć z boku fotelika. Dzięki temu łatwiej wkłada się dziecko do fotela. W foteliku jest wkładka, którą mogę wyjąć, jak dziecko mi trochę urośnie. W tym miejscu schowany jest guzik, dzięki któremu mogę sobie pasy trochę poluzować, a tym paseczkiem znowu je naciągnąć. Fotelik możemy sobie na wózku trochę wypłaszczyć, żeby nam się wygodniej jechało. Fotelik montowany jest na bazie modułowej, to znaczy, że na tą samą bazę wejdzie ten fotelik oraz następny. Natomiast sam fotel Go Beyond może być również zamontowany tylko na pasy przy pomocy uchwytów oznaczonych na zielono. Fotelik jest obrotowy, ale jeździmy tylko tyłem do kierunku jazdy. Fotelik dostępny jest w wielu tapicerkach, na przykład w tapicerce mesh, która jest oddychająca, lub w klasycznych i dostępnych jest wiele kolorów. Fotelik bardzo łatwo można wypiąć z bazy i iść na przechadzkę razem z dzieckiem. Cena tego fotelika zaczyna się od 1600 zł, a z bazą od 2800 zł. Baza jest modułowa i starczy na dłużej.